Dzisiaj porozmawiamy o tym, dla kogo tak naprawdę jest zeszyt. Dla ucznia czy dla nauczyciela i jakie są wymogi odnośnie jego prowadzenia. Zasypujecie mnie pytaniami o to, czy nauczyciel może wymagać, żeby zeszyt wyglądał tak albo inaczej, albo czy może go oceniać, więc z przyjemnością odpowiem i dzisiaj gościnnie będą tutaj wypowiedzi nauczycielki języka polskiego Samanty. Ja byłam od klas jeden trzy, więc doskonale rozumiem zamysł oceniania estetyki pisma, staranności, trzymania się linii, bo to jest ważne na wczesnym etapie szkolnym, czyli klasy jeden trzy. Ale coś we mnie umiera, kiedy czytam o tym, że dostajecie jedynki z matematyki, chemii czy biologii za to, że wasze pismo było nieczytelne albo że temat był niepodkreślony i szczerze mówiąc kompletnie tego nie rozumiem. Ale zanim przejdziemy do konkretów, to opowiem o tym, jak to wygląda z mojej perspektywy. I tak jak rozumiem doskonale, że istnieje etap, kiedy musimy nauczyć się prawidłowo zapisywać litery i cyfry, bo nie da się wypracować własnego stylu, jeżeli nie złapie się solidnych podstaw. I tak jak doskonale rozumiem, że istnieje też etap, kiedy uczymy się właściwego sporządzania notatek, żeby była data w, w rogu, żeby temat był wyróżniony, żeby było wiadomo, jaki to jest temat, bo czasami sprawdzian jest z trzech tematów, a nie z trzech lekcji i żeby nie było wątpliwości, bo jeden temat może być realizowany nawet przez trzy jednostki lekcyjne. I to są takie zasady, które są ważne i dlatego nauczyciele pilnują, aby ich przestrzegać. Ale są rzeczy, których naprawdę nie rozumiem, mimo że próbuję. Bo na pewnym etapie uczeń powinien umieć samodzielnie skonstruować notatkę i tworzyć je tak, żeby to jemu wygodnie się uczyło. Z mojej perspektywy ważne jest, żeby to uczeń ogarniał swoje notatki, żeby on wiedział, co tam jest napisane. Ta notatka ma służyć jemu. To jest coś, z czego on się potem będzie uczył do sprawdzianu albo do matury. I obojętnie mi, czy będzie pisał w zeszycie w kropki, w kratkę, w gładki, na kartkach, które będzie wpinał, wpinał do skoroszytu, czy będzie podkreślał, czy będzie rysował, czy będzie bawił się w fantazyjne litery. Nie ma to dla mnie żadnego znaczenia, byleby ta notatka dobrze mu służyła. Dlatego naprawdę dziwię się, kiedy ktoś dostaje jedynkę z chemii za to, że nie miał podkreślonego tematu, albo że jego, nie wiem, zdaniem nauczyciela szlaczki są dla przedszkolaków. Jeżeli komuś pomaga szlaczek, niech sobie robi ten szlaczek. Pamiętam jednak przykłady bardzo dobrze umotywowanych wymogów odnośnie tego, jak powinien wyglądać zeszyt. Na przykład miałam w liceum nauczycielkę matematyki, która wymagała, żeby zeszyt miał więcej niż sto kartek, bo będziemy z niego korzystać przez całe przygotowania maturalne. Na przykład w marcu może się okazać, że będziemy potrzebowali cofnąć się do czegoś, co robiliśmy we wrześniu. I to miało sens rzeczywiście, Nie, nie rozumiem, czemu miałabym się z tym kłócić. Chociaż wstawianie jedynek uczniom, którzy mieli dziewięćdziesiąt sześć kartek, było trochę słabe. Z drugiej strony wiem, że to była bardzo inteligentna i wymagająca nauczycielka i z pewnością byłaby w stanie umotywować taką ocenę tym, że uczeń nie wie, ile to jest sto albo czy dziewięćdziesiąt sześć to jest mniej czy więcej od stu. Więc akurat um, rozumiem jej zamysł i nie buntowałabym się głupio, bo miało to sens i rzeczywiście ułatwiało nam e, pracę na lekcji i te przygotowania maturalne. Rozumiem też nauczyciela techniki, który wymagał zeszytów A cztery, ponieważ ćwiczyliśmy pismo techniczne i robiliśmy jakieś rzutowanie, rzuty z góry, rzuty z dołu, rzuty z boku i czasami to były proporcje jeden do jednego, więc to się musiało zmieścić. Też nie, nie ma sensu się z tym kłócić, tak samo jak nie ma sensu się kłócić z zeszytem w pięciolinię do muzyki, czy zeszytem gładkim, kiedy mamy geometrię, bo chodzi o to, żeby nikt sobie nie przeliczał krateczek i nie, nie szedł na łatwiznę i nie oszukiwał, tylko żeby rzeczywiście opanował umiejętności. Ale jeżeli nauczyciel wymaga, żeby zeszyt koniecznie był w foliowej okładce, tej plastikowej obwolucie, żeby używać takiego, a nie innego koloru do podkreślania i nie wiem, żeby zeszyt nie miał czasem jakiegoś idola na okładce albo nie był w tęczę, no to myślę, że z nauczycielem jest coś grubo nie tak, bo co to ma za znaczenie? A poza tym te plastikowe okładki są nieekologiczne i wymaganie takich rzeczy jest dla mnie trochę dziwne. No dobra, to czy nauczyciel może oceniać za zeszyt? A czy zeszyt jest osiągnięciem edukacyjnym? W myśl ustawy o oświacie artykuł czterdzieści cztery b nauczyciel może oceniać, a raczej ocenianiu podlegają osiągnięcia edukacyjne ucznia i zachowanie. Przy czym na różnych skalach. Przepraszam za to szalejące tutaj światło, mieszkam w dość ciemnej kamienicy. Czy zeszyt jest osiągnięciem edukacyjnym? No nie bardzo. Niektórzy nauczyciele próbują podciągać to jako ocenę za szacunek i podejście do przedmiotu albo szacunek do nauczyciela. Ja tego tak nie postrzegam. Dla mnie uczeń wykazuje szacunek do przedmiotu i nauczyciela wtedy, kiedy się dobrze nauczy, opanuje materiał, jest świetnie przygotowany. To jest dla mnie ważne, a nie to, czy zeszyt jest w kropki, w kreski, w kratkę, nie wiem, w ciapki, gładki. To nie ma żadnego znaczenia. Ale poprosiłam też o wypowiedzi nauczycielkę Samantę, która uczy języka polskiego i bardzo jej dziękuję, że się wypowiedziała. Samanta, jakich notatek Ty wymagasz od swoich uczniów?
W związku z tym, że uczę w szkole podstawowej od klasy czwartej do ósmej, czyli są to takie początki zapoznawania się z przedmiotem, jakim jest język polski i z wszelkimi zagadnieniami gramatycznymi, językowymi, czyli literaturoznawczymi, to oczekuję od moich uczniów, aby ich notatki były kompletne.
Ja na lekcjach po prostu mówię, co jest ważne, co powinniśmy zapisać. Czasem wspólnie tworzymy taką notatkę po jakimś tam zapoznaniu się z materiałem. Czasem uczniowie samodzielnie zapisują swoimi słowami to, jak rozumieją dane zagadnienie, potem uspólniamy to i uzupełniamy. Czasem jest też notatka w formie takiej refleksji po tym, co się wydarzyło na lekcji. Przede wszystkim od moich uczniów oczekuję, aby to, co zapisywali w zeszytach, było dla nich czytelne i by mogli w przyszłości z tego korzystać, wtedy, kiedy będą tego potrzebować. Więc notatki są dla ucznia i służą przede wszystkim temu, aby do nich wracać i móc je wykorzystywać.
A co z tym słynnym uczniowskim skończył mi się zeszyt i dlatego nie mam zadania?
Bardzo rzadko słyszę to zdanie. A jeśli je słyszę, to po prostu proszę uczniów o to, aby wyciągnęli kartkę i po prostu na niej notowali, a potem to, co zanotują, by znalazło się w nowym zeszycie. To czy wkleją tę kartkę, czy przepiszą na nowo notatkę, to jest jakby ich wybór. Nie wyciągam żadnych innych konsekwencji, czyli na przykład w postaci minusa, nieprzygotowania czy czegokolwiek innego, bo wydaje mi się, że samą konsekwencją jest to, że potem um, mamy albo zeszyt, który nie wygląda estetycznie dla kogoś na przykład, dla kogo to jest ważne, albo po raz drugi muszę zapisywać to samo, albo jeśli o to nie zadbam, czyli potem nie umieszczę w nowym zeszycie tej notatki, tylko ona mi gdzieś się zagubi, no to mam problem w przygotowaniu się do sprawdzianu, jeśli akurat tego, co było na tej kartce, nie pamiętam. I wydaje mi się, że jest to wystarczająca konsekwencja, jaką uczniowie powinni ponosić, no bo dzięki temu zapamiętują na dłużej to, że warto coś od razu na przykład przenieść albo pomyśleć o czymś wcześniej, tak? Czyli naszykować na przykład, nie wiem, kolejny zeszyt, jeśli widzę, że została mi ostatnia strona.
Okej, to jeszcze jedna rzecz, która zawsze mnie nurtuje. Dlaczego zeszyt do języka polskiego musi być w linię?
Przyjęło się, że zeszyt do języka polskiego powinien być w szeroką linię, ale nie musi. Jest to tak naprawdę decyzja polonisty i jego jakiejś preferencji do tego, że zeszyt powinien być w szeroką linię. Myślę, że jest to o tyle pomocne, że na egzaminach, czy to ósmoklasisty, czy maturalnym, na wypracowanie mamy właśnie taką przestrzeń w szeroką linię i myślę, że to wtedy łatwiej też na przykład przygotować się w tym sensie, że po prostu ćwiczymy pisanie i rozmieszczenie na przykład, nie wiem, tych dwustu czy dwustu pięćdziesięciu wyrazów akurat w takiej liniaturze.
To na koniec jeszcze jedno pytanie. Co sądzisz o ocenianiu za charakter pisma i estetykę i czy, czy oceniasz za to, czy nie?
Wiem, że dla wielu rodziców i uczniów charakter pisma czy staranność pisma jest bardzo ważna, co myślę, że w dzisiejszych czasach jest uzasadnione, bo częściej korzystamy z klawiatury niż z długopisu czy pióra. Natomiast nie wydaje mi się sensowne ocenianie takie obligatoryjne zeszytów pod względem estetyki, choćby z tego powodu, że zeszyty służą uczniom. Jeśli uczniowie prowadzą sobie notatki w taki sposób, że się odczytują po sobie i są w stanie korzystać z tych notatek, to dla mnie jest to wystarczające. Nie stawiam ocen za zeszyt jako za zeszyt. Jeżeli oczywiście ktoś przez cały rok sobie prowadzi estetyczny zeszyt, to potem dostaje po prostu taką dodatkową ocenę za zaangażowanie, ale nie jest to taka ocena obligatoryjna, która ląduje w katalogu ocen takich obowiązkowych, że wszyscy z tego muszą mieć ocenę. Ja kiedy sprawdzam zeszyty uczniom, dwa razy do roku robię to w taki kompletny sposób. No i oczywiście przy każdej możliwej okazji, gdy zbieram zeszyty, by przeczytać jakąś pracę mniejszą i tak dalej, to sprawdzam kompletność notatek i zostawiam informację zwrotną, jeśli brakuje jakiegoś tematu.
Dobra. Dziękuję Samancie za piękne wypowiedzi, mam nadzieję, że trochę Wam rozjaśniła, ale tak jak mamy ukryty program szkolny, tak istnieją też ukryte funkcje prowadzenia zeszytu, jak już trochę wspomniałam. Czasami to zaznaczanie dat czy tematów jest naprawdę ważne, bo uczy nas prawidłowego sporządzania pism urzędowych w przyszłości. Przy czym myślę, że takie kompetencje, umiejętności i tak dalej mogą być oceniane na języku polskim, gdzie uczymy się konstruować właściwie pisma i to, że w przyszłości, w dorosłym życiu może się okazać, że świetnie wypełniony dokument bez daty nie jest ważny. Inną taką ukrytą funkcją prowadzenia zeszytu czasami jest nauka samodzielnego tworzenia notatek i wtedy taka notatka może być zadaniem domowym, ale często zdarza się tak, że po prostu to jest okazanie władzy nauczyciela nad uczniem. I mam nadzieję, że nie macie takich nauczycieli, a jeżeli macie, to bardzo Wam współczuję, jest mi przykro, bo no, tacy ludzie nie powinni pracować w zawodzie, tak? To są pierdoły, które nie są istotne. Często też piszecie, że macie swój styl prowadzenia notatek, że ktoś robi te piękne notatki, które wyglądają jak z Pinteresta albo jakichś studygramów, które sama zresztą lajkuję często na Instagramie, które wiecie, mają podkreślony temat, mają jakieś wasze symbole. Dla mnie to jest okej, tak samo jak okej jest metoda Cornella, okej są mapy myśli. Ja miałam notatki bardzo chaotyczne z pozoru, ale świetnie się w nich, w nich odnajdywałam, bo pisałam sobie jakieś swoje skróty, rysunki, które pomagały mi coś zrozumieć i chociaż gdyby ktoś niewtajemniczony w ten mój sposób myślenia zerknął w takie notatki, nic by z nich nie zrozumiał, to ja odnajdywałam się w nich świetnie i sprawiały, że uczyłam się szybciej, nie musiałam e, dużo robić powtórek, bo, bo zapamiętywałam wzrokowo na bazie tych symboli, które sobie gdzieś tam wyrysowałam. Dlatego jest mi przykro, kiedy nauczyciele Wymagają od Was, żebyście byli świetnie nauczeni, ale jednocześnie utrudniają Wam to, nie pozwalając korzystać z tego własnego stylu. To jest właśnie cudowne, że potraficie tworzyć notatki, które dla Was są ok. Oczywiście mam na myśli takie sytuacje, jak wtedy, kiedy oprócz tego, że macie piękną notatkę, to jesteście nauczeni, bo znam osoby, które robią te śliczne pinterestowe notatki przez cały dzień, a potem nie mają czasu, żeby się nauczyć i chociaż wmawiają sobie, że tworzenie notatek to jest forma nauki, to okazuje się, że, że nie bardzo. Miałam też nauczyciela historii, który na początku roku w liceum dawał nam do skserowania notatki, które sam przygotował, żebyśmy nie tracili czasu na dyktowanie i, i przepisywanie w trakcie lekcji, tylko żebyśmy mieli je gotowe i każdy wiedział, jakie są wymogi na trójkę, czwórkę, piątkę. Z jednej strony było to ok, z drugiej nie. Zaraz Wam wytłumaczę, co mi w tym nie pasuje. Fajne było to, że nikogo nie interesowała estetyka pisma i takie rzeczy mieliśmy gdzieś, po prostu każdy dostawał cały zestaw do matury. Niefajne jest to, że jednak szkoła powinna nas trochę przygotować do tego, żebyśmy umieli tworzyć notatki samodzielnie, bo potem przychodzimy na studia, jeżeli ktoś zamierza kontynuować edukację, i kiedy okazuje się, że wykładowca nie dyktuje podczas wykładu, to ludzie nie wiedzą, co zrobić, albo przepisują całe slajdy. Nie taki jest sens notatek, tak? Notatka to powinno być przetworzona w sposób zrozumiały dla nas treść, która jest skondensowana, jasna, zrozumiała, a nie takie linearne, spróbujcie to szybko wymówić, e, zapisy wszystkiego. Jakby nie taki jest sens notatek. Czy nauczyciel może oceniać za estetykę pisma? Estetyka pisma nie jest osiągnięciem edukacyjnym z chemii, fizyki, biologii. Przynajmniej ja sobie przeczytałam te podstawy programowe i nie znalazłam tu takich wymogów, ale na przykład w klasach jeden trzy to już jest ważne i da się to podciągnąć. Także odpowiedź brzmi jak zawsze, to zależy. A czy nauczyciel może sprawdzić zeszyt z zeszłego roku szkolnego, na przykład dlatego, że było nauczanie zdalne podczas pandemii i chce to zrobić w nowym roku szkolnym? No nie bardzo. O tym nagrałam osobny film, do którego Was odsyłam. Mam nadzieję, że trochę rozjaśni. Tutaj już nie będę rozwlekać, ale nie powinien. Jeżeli dostaniesz jedynkę za estetykę pisma z chemii, biologii i fizyki, a to nie było zadanie domowe, tylko Twój zeszyt i Twoja notatka, to bardzo grzecznie, stanowczo, ale grzecznie, bez żadnego kłócenia się, poproś o wskazanie punktu P S O, w którym takie wymogi były zawarte i powiedz, że proszę Pani, przeczytałam P S O i nie było tam nic o prowadzeniu zeszytu, więc uznałam, że mogę tworzyć notatki takie, jakie będą dla mnie wygodne. I jeżeli coś przeoczyłam, to bardzo bym prosiła o wskazanie mi uzasadnienia tej oceny. I patrz, jak piekło zamarza. Jeżeli nauczycielka Ci powie, że pyskujesz i tak dalej, to powiedz, że nie, właśnie chciałeś być dobrze przygotowany do przedmiotu i tworzyć notatki takie, z których wygodnie Ci się uczyć.
I dlatego chciałbyś wiedzieć na przyszłość i prosisz o anulowanie tej oceny, bo jest ona bezzasadna. E, możesz obserwować, jak piekło zamarza. Bycie grzecznym to jest jedyna strategia, którą polecam. Pyskowanie nikomu jeszcze chyba nie pomogło. E, ale na wszelki wypadek polecam też obejrzeć film o tym, co warto zrobić, idąc na wojnę z nauczycielem, bo trzeba być wtedy do tego świetnie przygotowanym. No i co? To by było na tyle, jeśli chodzi o notatki. Ja lubię, jeśli chodzi o moje preferencje, zeszyty w kropki albo zeszyty takie dość niestandardowe, bo ja piszę bardzo chaotycznie. Mam brzydki charakter pisma, ale świetnie się odnajduję w swoich zapiskach ręcznych i, i doskonale rozumiem to, że każdy może mieć swoje preferencje. Jeżeli jesteście ciekawi, jak sprytniej i mądrzej notować, nie mówię o takich ślicznych pinterestowych notatkach, tylko o takich, które kilkoma sprawnymi ruchami oszczędzą czas e, uczenia się w domu i powtarzania materiału, to dajcie znać, postaram się zrobić to przed nowym rokiem szkolnym, ale nie obiecuję, że to się uda i może się zdarzyć, że to będzie początek września. Tak czy siak, dajcie znać i dziękuję za uwagę.